W sensie rozwiązań technicznych. Na pewno ma dużo informacji dotyczących estetyki, kształtowania przestrzeni, tworzenia takich obiektów, żeby były piękne i ładne, natomiast może niekoniecznie zdrowe. Zdrowie gdzieś tam chyba umknęło i są oczywiście architekci, którzy o tym pamiętają i dla których jest to ważne, ale również jest to związane, wydaje mi się, w znacznym stopniu z dostępem do edukacji, dostępem do wiedzy, jak również chęcią zrozumienia, że projektowanie, realizacja i budowanie to coś więcej niż samo budownictwo i architektura. Jest to coś, co robimy dla ludzi i powinniśmy projektować dla innych ludzi tak, jak gdybyśmy chcieli zaprojektować dla siebie. Zresztą to samo powiedziałam niedawno na spotkaniu, jakie miałem ze Związkiem Deweloperów Polskich, którzy z kolei budownictwo postrzegają bardzo wycinkowo i na zasadzie spełniania kolejnych paragrafów, jakie pojawiają się w warunkach technicznych, ewentualnie w jakichś innych wytycznych. Natomiast nie widzą potrzeby budowania dla ludzi. Z ich punktu widzenia często jest tak, że kupiec kupujący na końcu w znacznym stopniu nieświadomy i kupi, co mu się podoba.
Panie Jacku, a co wynika